Cześć, z tej strony Jakub Król, a Ty oglądasz program Tygodniówka JS, w którym staram Ci się powiedzieć, co się w ostatnich dniach, tygodniu stało w ekosystemie JavaScriptowym, TypeScriptowym, we frontendzie, backendzie i wszystkim, co z tymi tematami związane. I zapraszam Cię już bardzo na kolejny odcinek. A zaczynamy dzisiaj od newsa, który dementuje newsa, który był ostatnio. A mianowicie mówiliśmy, w końcu Internet Explorer umarł. No i oczywiście musiał się pojawić artykuł, jak to zwykle bywa, że Internet Explorer wcale jeszcze się nigdzie nie wybiera. Dlatego, że okazuje się, że to jest wycofane tak naprawdę na kilku platformach, ale jest jeszcze bardzo wiele platform, na których tak naprawdę ten Internet Explorer jeszcze sobie będzie żył. W związku z tym tutaj co autor proponuje, żeby zrobić, oczywiście bardzo polecam się zagłębić w ten artykuł, link do niego jak zwykle w opisie, jak do wszystkich rzeczy, które dzisiaj omawiamy. Natomiast warto sobie tutaj właśnie zobaczyć na statystyki tego, jak jest używane dane przeglądarki, tak? I tutaj też jest bardzo ciekawy artykuł podlinkowany swoją drogą, żeby nie patrzeć na globalne, ponieważ globalne a regionalne się bardzo różnią. Co mamy na myśli? Jeżeli Twoja strona, Twoja aplikacja na przykład jest używana, nie wiem, w Unii Europejskiej, tak, czy powiedzmy w Polsce, czy nie wiem, w Stanach, to możesz sobie zobaczyć po prostu, jakie tam jest użycie Internet Explorera, czy ono faktycznie spadło, czy być może okazuje się, że nadal niestety, ale będziesz musiał wspierać tego Internet Explorera. I też jest bardzo fajna taka podpowiedź, że jest darmowa wirtualna maszyna z Internet Explorer 11 dostarczona przez Microsoft, więc możesz sobie również ją wykorzystywać właśnie do testowania, jeżeli nie chcesz mieć u siebie na komputerze lub nie możesz mieć u siebie na komputerze właśnie IE 11. Słuchajcie, na końcu mi się spodobało, takiego badge'a można sobie zrobić. I tutaj różne badge są, ale najfajniejsze jak się kliknie N, słuchajcie. I tak było fajnie, jakby wszystko działało wszędzie. Przechodzimy dalej. A propos przeglądarek, to słuchajcie, jest taka intencja, tutaj w sumie jest napisane, żeby dostarczyć MathML w Chromium. I MathML to jest język opisu wzorów matematycznych, mówiąc krótko. Tutaj nie ma być całość, jakby tylko taka najważniejsza część, ale byłoby to bardzo fajne, jeżeli faktycznie byłoby to bezpośrednio wbudowane w przeglądarkę, nie wymagałoby jakichś tam zewnętrznych narzędzi czy bibliotek, więc jest to fajna wiadomość. No i słuchajcie, najważniejsza wiadomość dzisiaj, 22 czerwca 2022 udało się zatwierdzić najnowszy ECMAScript 2022. Bardzo polecam ten artykuł, nie będę go tutaj jakoś specjalnie skracał, natomiast troszeczkę Wam opowiem, co tutaj się wydarzyło, dlatego że oczywiście dzieją się różne nowe rzeczy, możliwości, które możemy sobie dawać w klasach javascriptowych. Prawda? I tutaj są one związane głównie, jak widzicie, właśnie z polami prywatnymi, czy z metodami prywatnymi, czy z getterami, setterami prywatnymi również. To jest bardzo ciekawe. Nowe działanie operatora in. Słuchajcie, popatrzcie, czy wy widzicie, co tutaj się stało? Wow! Mamy await na głównym naszym poziomie, na samej górze naszego kodu. Nie musimy już robić jakiejś tam funkcji pustej async, w której zrobimy sobie await. To jest rzecz, na którą czekałem bardzo długo. Ona oczywiście w Deno było już od dłuższego czasu, więc bardzo fajne. Kolejna rzecz, słuchajcie.
Error może mieć takiego jak cause, czyli może mieć informację, dlaczego dany błąd został wywołany. To też jest bardzo fajne. Kolejna rzecz, słuchajcie, bardzo ciekawa, bardzo myślę, że przydatna, a mianowicie at. At to jest do pobierania elementów w danym indeksie. Ktoś może powiedzieć, że to jest bez sensu, mamy kwadratowe nawiasy, tak? I oczywiście tak jest. Natomiast tutaj są na przykład wspierane ujemne, czyli można sobie od końca pobierać elementy i to jest akurat fajne, uważam. Dosyć, nie? I to oczywiście nas na tych wszystkich, jak tu jest napisane, indeksowalnych typach, tak? Czyli jakiś tam string, array i te inne rzeczy takie arrayowe również jest wspierane. Również się to zmieniło w regexpie, tutaj akurat się nie wczytywałem, has own akurat też bardzo fajne. Troszeczkę jak in działa, z tym, że nie patrzy jakby w łańcuchu prototypu, tylko konkretnie w tym danym obiekcie, czy się znajduje dana rzecz. Bardzo fajne zmiany, nie jest ich dużo, ale mam wrażenie, że w bardzo fajnym kierunku, także ja się bardzo cieszę. ECMAScript 2022, słuchajcie. Dzisiaj ten news fantastyczny. I teraz idziemy dalej w newsach stricte javascriptowych. I to jest bardzo fajny, fajny artykuł, który jakby zaczął się dyskusją na Reddicie i na czym on polega? Jest mapa, nie? W JavaScriptie od dłuższego czasu, ale nadal mam wrażenie, że mało osób wykorzystuje tą mapę. No, większość z nas jest po prostu przyzwyczajony, też takie są pewnie tutoriale, jak ktoś się uczy do obiektów. No i teraz pytanie, kiedy faktycznie używać mapy zamiast obiektów w takich faktycznych zastosowaniach, gdzie to jest faktycznie lepsze? I tutaj właśnie autor odpowiada na to pytanie. Nie będę spłycał, bo tutaj too long didn't read jest oczywiście to napisane, jak to wygląda i potem można sobie dalej wyczytać, jak ta dyskusja przebiegała i jakie są w związku z tym wnioski. No i jeszcze a propos javascriptowych ogólnych rzeczy, to alternatywy do instalowania paczek globalnie. Fajne to jest, bo nie każdy z nas chce instalować globalnie, kiedy czyta, że musi zainstalować coś globalnie, prawda? No więc to jest kilka takich podpowiedzi, chociażby moja ulubiona, czyli używanie NPX-a. Ale też jest fajnie pokazane, że NPX też ma swoje wady. To nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie narzędzie, które zawsze jest super pozytywne, więc warto się z tym zaznajomić, jeżeli denerwuje Was instalowanie paczek globalnie na swoim komputerze. I słuchajcie, przechodzimy już do frontendu. A co we frontendzie? Bardzo fajny artykuł, którego tutaj nie chcę też spłycać za bardzo, ale React Labs, czyli co się generalnie dzieje, nad czym, co tam gotują, nie? W kuchni, jeżeli chodzi o aktualne rzeczy w 2022 właśnie w Reactie. I tu jest tego trochę, słuchajcie, tak szybko przelecę, to sobie możecie zobaczyć, co tu jest napisane. Ja z tego, co się akurat najbardziej cieszę, wbrew pozorom, to nie rzecz techniczna, a nowa dokumentacja. I pewnie wynika to z tego, że ja uczę też Reacta i widzę, że bardzo często jak osoby się uczą, to dalej dokumentacja, słuchajcie, skupia się na klasowych komponentach. A umówmy się, cały świat Reactowy poszedł w kierunku funkcyjnych komponentów, hooków i tak dalej. Więc przepisują w ogóle całkowicie nową, robią tą dokumentację, gdzie ona jest właśnie taka hooky first, function first i myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra dla wszystkich nas wiadomość, a szczególnie tych, którzy się tego Reacta po prostu uczą, czy będą się uczyli.
No i jeszcze a propos CSS-a, to taka ciekawostka, jak aktualnie wygląda sterowanie, bo też nie można powiedzieć, że samo stylowanie w zasadzie właśnie scrollem. Zobaczcie, jaki tu mi się ładny scroll zrobił, to pewnie właśnie autorzy zrobili. Na poprzedniej stronie mam taki zwykły scroll Windowsowy, tu mam taki ładniejszy. I tu jest informacja w ogóle, jak to robić na różnych systemach operacyjnych, ale też na przykład tak zrobić, żeby nam się content nie rozwalał, nie? Kiedy sterujemy tymi właśnie rzeczami związanymi ze scrollem. Bardzo fajny artykuł, taka rzecz mała, a cieszy, myślę. I słuchajcie, taka jeszcze kolejna ciekawostka tutaj z grupy JS News, pozdrawiam serdecznie oczywiście wszystkich. Konsorcjum, słuchajcie, Email Markup Consortium, który ma tutaj nam sprawić, że e-maile będą lepsze, słuchajcie, że będzie lepszy user experience, że będzie lepsze accessibility, że będzie to działać szybciej i tak dalej, będzie można na tym bardziej polegać. No, zobaczymy, czy im się to uda, bo to już nie pierwsza próba, słuchajcie, w historii, kiedy próbowano coś zrobić z tymi mailami, a przypominam, że nadal maile, żeby na pewno działały, to najlepiej byłoby, żeby były w tabelkach. Szkoła życia, jak to ktoś skomentował, tak powinno zostać. Ale mam nadzieję, że gdzieś tam się uda i faktycznie być może te klienty, bo najpierw muszą to wypracować, jakiś standard, później to musi być wdrożone w tych wszystkich klientów mailowych. No pewnie jeszcze dużo wody w Wiśle upłynie, ale trzymam kciuki mocno za to, że maile będzie się pisało niedługo, nie, długo, ale będzie się pisało po prostu je w lepszy sposób. Dobra, słuchajcie, i teraz już przechodzimy sobie do Node'a, czyli do backendu. No i w Node, słuchajcie, 18.3 bardzo malutka rzecz się pojawiła, a mianowicie wbudowany parser, słuchajcie, taki prosty, to nie ma zastąpić jakiś tam nie wiadomo czego, tak? Natomiast prosty wbudowany parser właśnie do argumentów. No w końcu, słuchajcie, patrzcie, jak to wygląda w bardzo fajny sposób. Wydaje mi się, że może być to coś dla każdego ciekawego, kto korzysta z Node'a. Nawet teraz jak to pokazuję, zastanawiam się, czy przypadkiem już nie pokazywałem tego? Dajcie mi znać w komentarzach, czy już nie pokazywaliśmy tego właśnie parsera argumentów w Node 18.3. I słuchajcie, i Puppeteer wyszła wersja 15 i tutaj nie ma dużo, słuchajcie, zmian. Niby, ale właśnie jak się zagłębimy w to, co się tak naprawdę tutaj stało, słuchajcie, to ogólnie się zmieniło dużo rzeczy związanych z typami. Te typy są teraz dużo lepsze, one dużo ładniej się podpowiadają, szczególnie w rzeczach, które są takie dynamiczne, umówmy się, nie? Jakieś pobieranie elementu ze strony czy coś. No uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, więc warto się tym zainteresować. Ciekawostka swoją drogą, że w ciągu kilku dni wyszła już wersja 15.01, 0.2 i 5.1.0, 15, przepraszam, 1.0 i tam nawet cofnięto wersję Chroma, bo się okazało, że jest trochę niekompatybilna, było tam kilka bugów. Także jak to zwykle w dużych wersjach uważajcie, bo trochę się tutaj tych błędów pojawia, natomiast sam kierunek tego, że typy działają dużo lepiej, no to dla mnie jako starego TypeScriptowca, chociaż może nie taki stary, no ale TypeScriptowiec, no to to jest świetna wiadomość. No i słuchajcie, Web Streams on Node.js, oczywiście streamy, czym są pewnie większość wie. Natomiast tutaj mówimy głównie właśnie o web streamach, też w kontekście tego, że one teraz, słuchajcie, już są wspierane przez przeglądarki, przez Node'a, przez Deno, więc jak one wyglądają? Jeżeli ktoś z Was jeszcze się z nimi nie zaznajomił albo nie miał okazji korzystać, na pewno warto sobie przypomnieć albo zobaczyć właśnie, w jaki sposób te web streamy działają na Node.jsie.
I na koniec, słuchajcie, czasami się pojawia jakiś news, ktoś stworzył coś super fajne, szybkiego w JavaScriptie, bo połączył to z Rustem. A może też chcesz sobie to zrobić? No, my mieliśmy kilka razy, kilka tygodniówek temu mówiliśmy o tutorialu, jak w ogóle zacząć w Ruście, jeżeli się jest JavaScriptowcem, nie? To tu macie gotowy taki boilerplate, słuchajcie, który naprawdę w jedną komendą wam zbuduje ogólnie gotowy projekt, czy początek projektu, w którym łączy Reacta z Rustem. Więc proszę bardzo, to dla was. A dla Was również będzie kolejna tygodniówka JS za circa about tydzień, więc serdecznie Was już teraz na nią zapraszam i dziękuję Wam bardzo dzisiaj. Do usłyszenia. Hej!